Siemano, witam wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem Forever, zapraszam was do kolejnego openingu na kanale. Słuchajcie, GeForce Skins. Mam dzisiaj taki dosyć crazolski plan, ale to zostawimy sobie na sam koniec. Jak zwykle otworzymy sobie jakieś skrzyneczki, zobaczymy, może powalczymy sobie o te 1%, 10%, 50%. Może tego fade'a, kurde, zobaczymy. No ale najpierw, że tak powiem, część, no, ta. Kod Foruś macie w opisie pod tym filmem link, więc skorzystajcie sobie z tego kodu. Możecie właśnie wejść przez link w opisie, doładować sobie konto za pomocą blików, przelewów, Zen, płatności SMS, SkinPaya, jakieś kodziki diamentowe. No i możecie sobie otwierać skrzyneczki i zdobywać poziomy. Za te poziomy macie właśnie kluczyki. I tymi kluczykami możecie otwierać sobie właśnie te skrzynki. I otwórzmy sobie złotą i będzie kosa, jak nic po prostu. Nawet możecie takiego małpiego biznesa sobie wygrać, którego ja zaraz wylosuję. O, Famas. Za 4 dolki. Dobra. Także wróżba na dzisiejszy opening jest dosyć klawa, że tak powiem. Klawa. Kto mówi klawy? Kurde. <clears throat> Dawno nie słyszałem w ogóle takiego określenia, że coś jest klawe. Chyba że w latach 90. Dobra, tutaj mamy niezbyt dobry start, jeśli chodzi właśnie o te skrzynki Luxury Knife. Ale... Och, kurde. No chociaż Crimson Web. Patrzcie, Battle Scarred, ale w dalszym ciągu <laughs> profit. No, Crimson Web sam w sobie jest dosyć mocnym skinem. Jeśli chodzi o cenę, jeśli chodzi też o wygląd tych takich lepszych. Kurde, Karambit Fade. No patrzcie, jak mierżą, że tak powiem. Czekajcie, ten mikrofon trochę przesunę, bo za blisko facjaty jest. No i ultrawiolecik. No jest proficik. Także raz profit, raz, że tak powiem, wtapiamy i to dosyć grubo. A dzisiaj będę chciał... O, jest Huntsman Knife Marble Fade, to będzie profit, to gruby. 84, dobra, spoko. Zobaczcie, raz tak, raz tak. Jeśli teraz damy ciała, będziemy mieli, że tak powiem, stratę, no to idziemy dalej. I tak też się dzieje, idziemy dalej. Jest 27 w plecy. Mówiłem, żebyśmy tego fade'a ogarnęli. 10 fade'ów wydaje mi się, że wystarczy, ale wiecie, na 1% no to musiałbym otworzyć co najmniej 100 skrzynek, żeby się sprawdziło, bo na tych to wątpię, że cokolwiek się sprawdzi. Otwórzmy sobie jeszcze jedną dychę. Czy przejdziemy potem może sobie na jedną dyszkę tego Crimson Weba, Karambita, no i nic nie lata, nie siada, tak jak myślałem.
Gdyby dało się otworzyć tutaj 100 skrzynek. Kiedyś wydaje mi się, że chyba dało się otworzyć więcej niż 10. Dało się chyba 50. Wydaje mi się, że chyba to zmienili zaraz po tym, jak zacząłem te Wild Lotusy. O, jest karambit, zobaczcie. Jak zacząłem te Wild Lotusy dropić. Field Tested, nawet Minimal Wear w ogóle leciało. Ale kurde, karambit jest spoko. Sobie, że tak powiem, pozwolę na jeszcze jeden roll i tutaj już wszystkie Crimson Weby, te rewolwery. Dobra, dajmy jeszcze raz. <laughs> Ja wiecie, jak już raz siądzie, to chce się więcej, chce się więcej. I dupa blada. Dobra, walnijmy sobie ostatni raz, tak akurat 1000 nam zostało. Dobra, to pomijmy i tak nic nie wydropi. No, także oszczędźmy sobie, że tak powiem, wstydu i hańby. Meduza. O, Wild Lotus, zobaczmy. Czy to się poszczęści? Jest na zastówkę? Raczej nie. Na 100% nie. No, a dajmy jeszcze, jak powiem, jeszcze szansę. Może szansa na sukces będzie, ale raczej nie. No, tak jak myślałem. I cyk, sprzedajemy. Glovesy, weźmy sobie takie rękawiczki, chociaż żeby jakiś dobry skiniarz poszedł. Chociaż jeden z tych rękawiczek. To będzie fajnie. Eklipsy. Mogło być lepiej, ale wyszło przeciętnie. Z covertu możemy sobie otworzyć zdyszkę za 67. Myślę, że jeden skin chociaż zwróci się za to. Ale jak widzę, kurde, bizony, to nie. Kurde, marnie. Tylko jeden góra dwa chyba skiny poszły ponad to. Weźmy może, jak 50% to może jedna kosa wypadnie. A znając moje szczęście, to będzie dwa razy Boreal Forest. Już myślałem, że tutaj siądzie. Ale patrzcie, <laughs> i tak jest strata. Ale przejdziemy sobie chyba na te skrzynki, na których zawsze jest profit, ale tutaj nie otworzę dychy, bo szkoda siana. Zobaczymy, co dropnie i ewentualnie przejdziemy sobie do upgradera. O, Fuel Injector, spoko. Takie dropy to ja bardzo lubię. Mamy 419, tam 47. Uuu, hole, ale to nie ma co. Okej. Kurde, nawet Masterpiece za 31. Dobra, lećmy jeszcze raz. Lećmy sobie do upgradera i potem pokażę wam skina, którego nikt się nie spodziewał. Znaczy wiem, że taki, wiecie, tekst clickbaitowy, ale na pewno nikt się tego nie spodziewał. Że ja takiego skina wypłacę i że będziecie wszyscy zdziwieni, że taki skin w ogóle jest aż tak drogi. Szczerze nie sądziłem, że coś takiego w ogóle będzie miało miejsce.
Oj, dobra, dobra, dobra. Co my tutaj mamy? Coś takiego fajniuśnego. Ten kałaszek jest dosyć kuszący. Bardzo fajno. Weźmy sobie AWP na AWP. Nie, dobra, bo ktoś powie, że za wysokie procenty są. Dajmy sobie jakąś inną AWę. Nie no, Battlescar. Czy będzie zaraz na tej stronie? O, może tą field test sobie wezmę. 65%. No i siada. Zapominam przesuwać do lewej, bo do lewej jakoś w większości przypadków siada. Weźmy jeszcze raz tą AWP, teraz dajmy sobie tak maksymalnie do lewej. Czy do lewej, czy do prawej tak by siadło. Dobra, jak na razie wszystko, że tak powiem, leci. A tak jak mówię, procenty są ważne. I tutaj do lewej siądzie. Łożesz, panie. Panie, co za wstyd. Glovesy. Dobra, na pałę lecimy. No do lewej, <laughs> gdybym zostawił, też by poszło fajnie. Dobra, może jakiś kontrakcik z tych wszystkich skinów. Te sobie zostawię. Zobaczmy. A, nóż, niech leci. Jest Talon Knife'ik, jest dobrze. StatTrak Marble Fade. Czyżby to był znak, żebym do Marble Fade'a wrócił? Kurde. Talon Knife'a już miałem kiedyś. Talon Knife'a już miałem kiedyś, tak naprawdę. Czy mogę ustawić tak? Nie, dobra, te sobie zostawię. I teraz moment, na który wszyscy czekali. Werble. Patrzcie, jakiego skina będziemy brać. Glock 18 Sand Dune. Czyli ten piaskowy. W jakości Factory New wygląda, kurde, całkiem <laughs> zwyczajnie. Ale patrzcie na jego cenę. Prawie 40 eurosów. Jak weźmiemy sobie, zobaczymy tutaj, mam go w ekwipunku, jest dostępny za 50, prawie 7 dolarów. Bierzemy, wypłacamy go, kurde. Według mnie to jest najdroższy skin z tych sanddunowych. I kurde. Chcielibyście zobaczyć meczyk, jak rozwalam tym Glockiem na pistoletówkach? Najdroższy skin do Glocka dla trolli. <laughs> Ogólnie najdroższy chyba skin dla trolli. Z tych Sand Dune to on jest top 1, jak tutaj patrzyłem właśnie na stronie.
I weźmy sobie minimum, maksimum. No zobaczcie, że jest 56, potem jest ten. Tak samo na tamtej stronce tutaj z Sand Dune'ów jest jeszcze SSG. I zobaczcie, nawet ten suwenir jest za 18, czyli jest kilka, jest no prawie ponad dwa razy tańszy od tego Glocka. Także kurde, śmiesznie by było, gdyby wiecie. Zobaczymy, czy ta cena w ogóle rośnie tego skina. Ale jaja, czy urośnie to w ogóle do 100 dolarów kiedyś, taki wiecie, kolekcjonerski, najgorszy skin w CS-ie. Dobra, skinek już jest gotowy, także lecimy. Wydma piaskowa. Jedziemy, Factory New. Okej, słuchajcie, to jest właśnie ten nasz Gloczek. Skin bardzo fajny. Tam jeszcze są dwa skiny, ale nie chcę wam ich pokazywać jeszcze. Oficjalnie ich nie mam, ale dowiecie się. Także ten Glock no jest mega, <laughs> mega zwykły. O matko, słuchajcie, tak, jeśli materiał wam się spodobał i chcielibyście może tego Glocka kiedyś na jakiś giveaway, to zostawcie łapkę w górę. Komentarz oczywiście, jeśli jesteście zainteresowani takim <laughs> najdziwniejszym giveawayem na kanale. Z mojej strony to tyle i trzymajcie się. Do następnego razu. Pa, pa.